Celność, precyzja, opanowanie. W sporcie, gdzie najmniejszy błąd oznacza porażkę, Jerzy Grzeszkiewicz przez lata był jednym z najlepszych na świecie. Strzelectwo sportowe wymaga stalowych nerwów, a Grzeszkiewicz to specjalista w strzelaniu do ruchomej tarczy z sylwetką biegnącego dzika. I to właśnie w strzelaniu do tej tarczy z 50 metrów w konkurencji karabinu małokalibrowego zdobył brąz olimpijski w Montrealu w 1976 roku. Dał wtedy Polakom wielką radość, a nasz sport ogółem miał się dobrze. Trzeba dodać, że po brąz sięgnął po niesamowitej walce z reprezentantem NRD Thomasem Pfefferem. Obaj uzyskali po 571 punktów, ale o medalu decydowało to, kto wystrzelił więcej dziesiątek, a tym mógł poszczycić się nasz reprezentant. Sukces na igrzyskach to nie jedyne niesamowite osiągnięcie zawodnika Floty Gdynia. Ma w swoim dorobku też dwa srebrne oraz dwa brązowe medale Mistrzostw Świata, a do tego złoto, trzy srebra i cztery brązy Mistrzostw Europy. Wielki sportowiec, wielki człowiek. Śledź ten profil po więcej ciekawostek o mistrzach polskiego sportu.